Witam Was na moim kanale BeArt Rękodzieło, na którym przedstawiam to, co dziergam. W dzisiejszym filmiku nie zaprezentuję swoich wyrobów, lecz małe wzorniki, próbki ściegów, z których najczęściej dziergane są torebki i nie tylko. Filmik ten powstał dzięki sugestiom moich klientek, którym z góry dziękuję, gdyż to, co dla mnie wydaje się oczywiste, dla kogoś innego niekoniecznie. Powstanie elementarz wzorników ściegów składający się z kilku odcinków, ponieważ chcąc pokazać i opowiedzieć wszystko, powstałby z tego film. Będą to ściegi, półsłupki proste, krzyżykowe, słupki, ścieg tkany, a także kombinacje tych ściegów z innymi. Myślę, że uda mi się to w prosty, ale zrozumiały sposób przekazać, a kto wie, może akurat ktoś zarazi się tym fascynującym zajęciem, jak jest dzierganie na szydełku i drutach. Tymczasem zapraszam do oglądania, zacznę od ściegu tradycyjnego, czyli półsłupków prostych. Także jeżeli chodzi o półsłupki, to na przykładzie różnych rzeczy, które jeszcze mam w domu, a mogę Wam pokazać, pokażę Wam różnicę między sznurkami, między 3, 5 i przędzą. Będziecie mogli zauważyć, na czym polega ta różnica. Więc jeżeli chodzi o sznurek 3 mm, to tutaj mam taką próbkę i to jest ten ścieg, który Wam obiecałam, że pokażę tę różnicę między krzyżykowym a półsłupkami. Proszę, nie wiem, czy to dobrze widać. Robiony na okrągło, czyli tak jak torebka idzie, wygląda w ten sposób. Jeżeli mamy półsłupki, na przykład tej nerki, która jest zrobiona właśnie z tego sznurka, ten pas jest robiony na płasko, czyli obracam, nie robię w koło, czyli obracam sobie, robię stronę półsłupka, czyli jeden rząd, obracam i wracam. I wtedy tworzy się tak jakby inny wzór, który też jest fajny, atrakcyjny. Więc tak jakby porównać, to z tego sznurka jest zrobiona ta nerka, ten sam 3 mm. Jest wykonana nasza cudna Juleczka, mała nereczka. I dla porównania, zobaczcie, jest bardzo miękki. Przy czym, o, powiem Wam przy okazji, czym jest rdzeń. Rdzeń powoduje, że te sznurki są miękkie, czyli lub twarde. Z rdzeniem zazwyczaj jest sztywny, uzależniony też jest oczywiście od szydełka, od wzoru, który się stosuje. To coś białe, wychodzące ze sznurka bawełnianego, jest poliestrem. I on robi całą robotę, jeżeli chodzi o sztywność. Ta maleńka nereczka też ma poliester, ale jest innej firmy. Ja tu nie będę chciała rzucać nazw firm, z których zamawiam sznurki, tylko chciałam właśnie Wam pokazać różnicę, którą widać tak jakby gołym okiem. Inaczej jest tak samo pleciony ten sznurek, a oba są sznurkami bawełnianymi. Jeżeli jeszcze chodzi o sznurek bawełniany i ten wzór, mam tutaj nerkę, która robiona tym samym wzorem co ta sama ilość oczek i wszyściutko dokładnie wygląda w ten sposób. Ale zauważcie różnicę. Też sznurek 5 mm, Też z czym? <laughs> Z rdzeniem poliestrowym. Zobaczcie różnicę. Dlatego ta nera, a ta robi ogromną różnicę. Ta nawet bym powiedziała przypomina bardziej torebkę, może być noszona na biodrach, ale kiedy ją sporo obciążymy, jak na przykład zamiast zabranie małego portfelika weźmiemy taki kolos, wtedy na biodrach może być nam za ciężka, ale nosimy ją oczywiście przepasaną przez klatkę. Wszystko zależy, jak kto woli. Więc mamy tak, dla porównania dwa sznurki 3 mm, 5 mm i teraz Wam pokażę, jak to wygląda z przędzy. Tak wygląda próbka przędzy bawełnianej, o której zawsze Wam... Tak wygląda próbka przędzy bawełnianej, o której Wam zawsze mówię. Przędza jest na tyle fajnym materiałem do pracy, że szybko się robi, że żyje swoim życiem, ponieważ układa się jak chce, chyba że tak jak ten wzór torebki dziergany pówką, tam musi być wszystko idealnie, więc wtedy należy układać zawsze tak, żeby wychodziło w ten sposób. Ona jest tu zwinięta, to jest ten t-shirt właśnie, który Wam zawsze opowiadam. Przędza bawełniana zrobiona z t-shirtu. Tu żyje swoim własnym życiem. I na przykład dla przykładu pokażę Wam wydziergany plecak. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale mam wspaniałego operatora, który na pewno to uchwyci. Tu są zrobione te same półsłupki. I teraz jest jeszcze różnica. Ta przędza jest 7 mm, ta jest 9. Automatycznie ten wzór jest większy. Plecak robiony z tej przędzy, a z tej będzie miał różnicę wielkości. I żeby Wam jeszcze pokazać zalety przędzy, są przędze robione z taśmy. Ta jest z motka, ale tego już nie widać, bo tu mi końcówka próbki została. A ta jest z taśmą. Zobaczcie, jaka ona jest fajna. Wystarczy pociągnąć i robi się z niej to samo, co mamy tutaj. Dla przykładu, przed chwilą widzieliście plecak. Ta sama klapka jest zrobiona z tej przędzy. Proszę, jaka różnica. Ta sama ilość wzoru, ta sama ilość rzędów, ten sam wzór. I już wiem, że ten plecak będzie po prostu mniejszy, co za tym idzie też lżejszy. Pamiętajmy, że plecak jak najbardziej można ze sznurka bawełnianego zrobić, czyli takiego, ale automatycznie czym grubszy sznurek, tym cięższa torebka. Jeżeli chodzi jeszcze o przędzę, To tu mieliśmy te półsłupki na płasko i tu też mamy torebkę na półpłasko. W momencie, gdy ją dziergałam, obracałam strony. Proszę, tu już jest inny wzór. Z tej strony mamy inny wzór i tak jak mówiłam, tu należy już się troszeczkę skupić na tym, żeby była układana równo, z tym, że to jest, ale to będzie chyba inny post na Facebooku, Instagramie. To jest torebka, która ma drugie życie, czyli przędza bawełniana z odzysku, która równie pięknie wygląda, świetnie się eksponuje, a myślę, że wiele osób lubi rzeczy, które można jeszcze w jakiś sposób inny wykorzystać. Więc to wszystko do zobaczenia później, jeżeli chodzi o to. Jeszcze co Wam chciałam pokazać. Leży sobie tutaj największa nerka. Leży sobie tutaj największa nerka i niedoceniona, niepokazywana. Jak widać, różni się od tych nereczek. Tu proszę. Jest to nerka męska. Dosyć pojemna. W ten sposób ją zakładamy na biodra. W ten sposób jest, jeżeli chcemy, w ten sposób, jeżeli chcemy ją nosić. Oczywiście odpinana. Odpinana na klamry, troszeczkę się różni. Jedna kieszonka, druga kieszonka i ta jest wykonana tym samym wzorem, co właśnie półsłupki. Co? Ta próbka, ale znowu mamy różnicę. To jest trójka, to jest dwójka. I zaraz dla przykładu Wam pokażę, jak wygląda taka dwójeczka. To jest sznurek bawełniany grubości 2 mm. Ma rdzeń malutki, malutki. Nie mam chyba takich paznokci, żeby wyciągnąć. O, udało się. I słuchajcie, mimo że to jest takie cienkie, da się wydziergać sztywną nerkę. Od czego to zależy? Od tego, że po prostu mamy mniejsze szczydełko i ścieg jest po prostu ciaśniejszy, co nie znaczy, że któraś z nich jest bardziej luźna i się rozleci lub nie będzie zachowa swoich kształtów. Jeżeli tu jesteśmy, to dla porównania mam taką maleńką, ściągnę szydełeczko, taką maleńką próbkę. To jest dosłownie ten sam sznurek, ale zobaczcie, tak jak tamte się różniły, z innej firmy. Te same 2 mm. Wy tego może tak nie widzicie. Ten sznurek jest sztywniejszy niż ten. Nie wiem, czy to widać, ale tak jak mówię, mam zdolnego operatora, coś tutaj pokażę. Więc na tym polega różnica. Jest w sumie mnóstwo sznurków, które mogłabym Wam pokazać, tych samych rozmiarów i które się strasznie różnią. Ale jak już jesteśmy przy akurat półsłupkach, to jestem w trakcie dziergania Kapelusika na plażę. Proszę, jest to włóczka 2 mm. Zobaczcie, czym się właśnie różnią sznurki od włóczek. To jest sznurek 2 mm, to jest włóczka. Włóczka jest przecudowna, będzie przepuszczała powietrze, nie będzie w niej gorąco, bo to też wszystko zależy od rodzaju włóczki. Można ją śmiało na upały zabrać nad morze. A z tego, pokazuję tutaj, będzie robiona chusta. Zobaczcie, 2 mm, ta sama firma i 2 mm. Wystarczyło, że ma taki delikatny połysk, ja nie wiem, czy to widać. Czyli tak jakby dodatkową nitkę, jest pleciona z trzech, a nie dwóch i automatycznie chusta będzie sztywniejsza. To też wszystko zależy od wzoru. Tu widać takie dziurki, one w tym momencie są niewidoczne, później się koduje chustę i automatycznie to wszystko nabiera takiego kształtu, jak powinno być. Także słuchajcie, na razie te sznurki omówiłam Wam, jeżeli chodzi o półsłupki. Za chwilę będą próbki ze sznurkami. Też 2, 3 i 5, i 5, z tym, że będą to słupki krzyżykowe, które się delikatnie odróżniają. Ale wszystkie wzory są ciekawe, później będzie ścieg tkany. Pokazuję Wam wzory, które są najczęściej stosowane, a kiedy zamawiacie coś u mnie, mam problem wytłumaczyć Wam, jaka jest różnica w czym. I wysyłanie zdjęć jest chyba po prostu mniej efektowne niż zrobienie takiego krótkiego elementarza. Tu też mamy włóczkę, pamiętacie, plecaczek robiony dla Zosi z pięknymi uszami zielonymi, przepraszam, <laughs> różowymi, biały plecaczek z różowymi uszami i ogonkiem. I to są włóczki. Włóczki są też na tyle przyjemne, że ja dwie po prostu połączyłam razem, żeby Zosia miała i delikatny róż, i mocniejszy. Zaznaczmy, włóczki zawsze wybieramy takie, które są bezpieczne dla naszej skóry, dla dzieci, dla osób dorosłych. Ja wiem, że można w sklepach różnych dostać dużo tańsze. Powiedzmy, że jeden młotek kosztuje z 25 zł, my znajdziemy za 6 i a wow, fajnie, sobie zacznę dziergać. Ale w momencie, kiedy założymy taki wyrób na siebie, czy to będzie jakiś top latem, które są fajne, można cuda stworzyć, czy nawet chustę, czy kapelusz, najzwyczajniej w świecie kapelusz robiony tym wzorem, ale ze sztucznej włóczki, on po prostu będzie i grubszy, no i będziemy się pocić, bo jakby nie było, to będzie tworzywo sztuczne. Jeżeli chodzi o te produkty, to sznurki bawełniane, tak jak zawsze zaznaczam, są bezpieczne dla zdrowia. Jedyny Rdzeń poliestrowy znajdujący się w środku jest po prostu jedynym sztucznym materiałem, ale też wydaje mi się potrzebny do tego, żeby torebka zachowywała kształt, jaki powinna zachować. To chyba na ten moment wszystko. Przepraszam za zdarzające się pomyłki słowne, jakiś ogólny chaos. Cóż, chyba <laughs> jednak nie jestem stworzona do pracy przed kamerą. Jeśli coś źle wytłumaczyłam, macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, tak samo na Instagramie i Facebooku. A na koniec zapraszam Was serdecznie do lajkowania i subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie.